Arcybiskup próżnował. Bez przerwy, bez przerwy coś pisał. Jakiekolwiek zebranie, to on pisał. Cokolwiek by się nie działo, pisał. Także możecie być przekonani, że dialogi w katedrze mogą trwać latami. Bardzo mu dziękuję wobec was wszystkich za tę pomoc, jaką świadczył mi podczas tych lat w Poznaniu. We wszystkich sprawach duszpasterskich obecny, w tych sprawach naukowych obecny, w świecie pośród duszpasterstwa akademickiego obecny. Tak więc myślę, że i tutaj ta obecność łódzka przyczyni się do wielkiego dobra samego Kościoła, który jest w Łodzi. Niech Pan Bóg wszystkim wam błogosławi. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.